Cześć! Samochód, którym dzisiaj jadę, jest jedną z mniej znanych, jedną z niedocenianych, a tak naprawdę jedną z najlepszych wersji Porsche dziewięćset jedenaście. Jest ukoronowaniem, kwintesencją stwierdzenia mniej znaczy więcej. Ja mam na imię Marcin i dziś zapraszam Was na spotkanie z Porsche dziewięćset jedenaście Carrera T. Przepis na powstanie modelu Carrera T wydaje się być bardzo prosty, a jednocześnie efekty są dużo lepsze niż suma części na ten przepis. No bo do klasycznego nadwozia dziewięćset jedenaście Carrera wsadzono podstawowy silnik trzy zero, podwójnie doładowany, e, oczywiście sześciocylindrowy bokser trzysta osiemdziesiąt pięć koni. Ten silnik połączono tylko z tylnym napędem, połączono ze sportowym zawieszeniem, e, zaoferowano do, w skrzyni i manualnej, i automatycznej, i do tego jeszcze sobie wrócimy. I dodano spo-, opcje sportowe w standardzie. Dodano sportowy wydech, dodano, e, pakiet Sport Chrono, sportowe fotele, sportową kierownicę, większe felgi, dwadzieścia cali z przodu, dwadzieścia jeden z tyłu, z porządną oponą, bo jest to Michelin cztery S. E, i, i dodano nieco akcentów sportowych i na zewnątrz, i w środku. Na zewnątrz mamy, e, kolor akcentujący ciemnoszary, który pojawia się na felgach, na lusterkach, na napisach, na drzwiach i na tylnych oznaczeniach, e, modelu, a w środku mamy specjalne tapicerki dedykowane do modeli T. Ponadto Porsche starało się odelżyć ten samochód, e, i zastosowano lekkie szyby dźwiękochłonne, Usunięto nieco wygłuszeń we wnętrzu i wreszcie standardowo ten samochód jest dostępny bez tylnych foteli, bez tylnej ławeczki, ale w ramach opcji za zero złotych możemy sobie tą ławeczkę z powrotem przy konfiguracji zamówić. To auto jest dostępne z ośmiobiegową P D K albo z siedmiobiegowym manualem, z short shifterem. Wybierając skrzynię ośmiobiegową P D K dostaniecie elektroniczną blokadę tylnego mostu, natomiast dla klientów, którzy wybiorą, wybiorą skrzynię manualną, z tyłu jest prawdziwa męska płytkowa szpera, którą, moi drodzy, czuć w tym samochodzie. Ważny dla tego samo-, samochodu jest także pakiet Sport Chrono, e, z przełącznikiem trybów jazdy, bo on też dodaje dwa, moim zdaniem, bardzo ważne elementy dla tego samochodu, a mianowicie mamy trzy tryby kontroli trakcji: podstawowy, w pełni wyłączony i środkowy P S M Sport, który jest fenomenalny, bo pozwala tym samochodem pojechać ostrzej, a jednocześnie nas pilnuje. I drugą fajną cechą, e, pakietu Sport Chrono są aktywne poduszki zawieszenia silnika, czyli takie poduszki, e, które zmieniają swoją twardość i tym samym jak jedziemy w trybach Sport albo Sport Plus, jedziemy ostro, to one są na sztywno połączone, łączą silnik z nadwoziem i ten silnik niewiele pracuje w obrębie nadwozia, co wpływa na stabilność tego samochodu, a jednocześnie jak jedziecie sobie komfortowe, to one się zmiękczają i część wibracji po prostu jest złagodzona. Wspomniałem Wam, że w modelu T standardem jest sportowy układ wydechowy, który doskonale słychać we wnętrzu tego samochodu i jest to właśnie związane z tym, że usunięto część wygłuszeń. I coś, co mnie bardzo zaskoczyło, to w samochodzie po usunięciu tych wygłuszeń jest oczywiście głośniej, tego się spodziewałem, natomiast to, co mnie zaskoczyło, to to, że pojawiły się dźwięki, których w, w modelach, e, zwykłych, e, Carrera czy Carrera S nie ma. Usunięcie tych wygłuszeń sprawiło, że pojawiły się nowe wibracje, nowe dźwięki, które są fajne, a, a w tamtych, w tamtych samochodach ich nie słyszymy, a szkoda.
Jeszcze kilka słów na temat tego konkretnie egzemplarza, bo uważam, że do nakręcenia tego filmiku trafił się naprawdę cukiereczek, przefajnie skonfigurowane auto należące do mojego kolegi Grzegorza. Samochód w bardzo ciekawym kolorze Python Green i w środku mamy wnętrze w pełni skórzane z kontrastowymi nićmi w kolorze Lizard Green, z, z kontrastowymi pasami w kolorze Lizard Green. Mamy w tym samochodzie standardowe dla modelu te sportowe fotele i uwierzcie <laughs> lub nie, ale w Porsche standardowy fotel sportowy jest przesuwany ręcznie. Elektrycznie mam tylko wysokość i regulację oparcia i pozornie moglibyśmy powiedzieć, oj, taki drogi samochód i ręcznie ustawiany fotel, ale w tym samochodzie to jest zaleta, bo w pełni elektryczny fotel swoje waży. Montując tego typu fotel oszczędzacie na kilogramach, a to się przełoży na waszą przyjemność z jazdy. E, nie wspomnę o tym, że ten fotel może pójść bardzo nisko, co na przykład ja bardzo lubię. Fajnie trzymam na boki, jest wygodny i jeżdżąc w nim zaczynam się zastanawiać w sumie po co miałby być ten bardziej rozbudowany fotel. Z takich ciekawostek jeszcze charakterystycznych dla tego egzemplarza, no mamy piękną podsufitkę z alkantary. Dodatkowo zamówiono do tego samochodu daszki przeciwsłoneczne również z alkantary, tak, żeby coś takiego się pojawiło, należało odpowiednio dodatkowo zapłacić, ale ponadto mamy jeszcze tutaj tak zwane wypusty pasów bezpieczeństwa, które standardowo są plastikowe. Jak zamówicie podsufitkę z alkantary, to nadal są plastikowe i musicie po prostu dodać kolejną opcję, żeby te wypusty zostały obszyte alkantarą. Mam w tym egzemplarzu w pełni skórzane wnętrze z tymi właśnie kontrastowymi nićki, nićmi w pełni skórzane, co to oznacza, że cała deska na górze i na dole jest skórzana, boczki drzwiowe są skórzane, boczki tylne są skórzane, tutaj tunel, ale <laughs> ciekawostka, uchwyt na napoje, który wysuwa się po stronie pasażera, już pomimo zamówienia deski skórzanej, skórzany nie jest. Trzeba tam dodać kolejną opcję w konfiguratorze, żeby ten drobny element został obszyty skórą i żebyście pod ręką mogli czuć, że ten element również jest skórzany. No jest to trochę zabawne, że Porsche za te wszystkie drobne elementy życzy sobie, abyście zapłacili, ale z drugiej strony tak po prostu jest, a ten samochód jest tego wart.
Słuchajcie, no i zobaczmy sobie, jak ten samochód sobie radzi, no bo to przecież tylko model Carrera T, tylko podstawowy silnik, manualna skrzynia biegów, więc na pewno będzie wolny, bo zmiana biegów trwa, bla bla bla. Zobaczmy. Jak dla mnie na pewno nie jest wolny, a przede wszystkim nie jest nudny, bo tak bardzo angażuje w jazdę. Ja miałem okazję pojeździć przeróżnymi Carrerami, i podstawową Carrerą z napędem na cztery koła, i S-ką, i cztery S-ką, i G T S-em, i powiem Wam szczerze, modelem T jeździ mi się najlepiej. Pomimo że jest najsłabszy z, z rodziny, no bo tak jak wspomniałem, podstawowy silnik, to osobiście wolę nim jeździć bardziej niż S-ką, czy nawet Carrerą G T S, bo ten samochód w swoim odczuciu, w swoim feelingu jest trochę taki, jak Porszaki były dawniej, czyli jest głośniej, jest dość twardo, jest purystycznie. Da się wyczuć, że ten samochód jest lekki, jest taki bardzo wokół mnie i tym samym daje niesamowitą przyjemność z prowadzenia. I właśnie jest to takie auto, w którym wcale nie potrzebujesz mieć pięćset, sześćset, siedemset koni mocy, żeby się świetnie bawić, bo jak tylko trafisz na fajną, krętą drogę, to jesteś w siódmym niebie. A fakt, że posiadam tu podstawowy silnik, a nie najmocniejszy, paradoksalnie dodaje do tego jeszcze więcej frajdy, bo przy silnikach najmocniejszych jest tak, że wręcz boisz się nacisnąć gazu do spodu. Nie jesteś w stanie docisnąć ten samochód, wycisnąć z niego w siódme poty, no bo przy takiej jeździe prawdopodobnie zginiesz, a co najmniej dostaniesz srogi mandat. W przypadku modelu T ja mogę ją trochę pocisnąć, ja mogę sobie pojechać szybciej, ja mogę pójść do końca obrotu, zmienić kilka razy bieg, a jednocześnie nie jadę z prędkościami, przy których <laughs> ryzykuję śmiercią. No i powiedzcie mi, że to nie jest fajne. Oczywiście, tak jak, tak jak być może zauważyliście teraz, ten samochód ma swój charakterek.
E, jak przesadzicie z gazem, to on oczywiście uślizgnie się tą tylną osiem, osią. No jest sportowym, tylnonapędowym samochodem, więc <laughs> czego się spodziewać. Natomiast dzięki tej mechanicznej szperze te uślizgi są takie bardzo kontrolowane. Czujecie, że to wszystko jest tam takie sztywne, twarde i po prostu jak jest taki moment, że jest jakaś nierówność, samochód lekko uślizgnie, to on zrobi to z taką pewnością, że wystarczy czasem drobna korekta kierownicą albo po prostu lekkie puszczenie gazu i on wychodzi z tego, z tego poślizgu. E, powiem Wam, mam takie troszeczkę wrażenie, że nie jadę nowoczesnym Porsche dziewięćset jedenaście, bo w mojej ocenie najnowsza generacja dziewięćset jedenaście już zrobiła się troszeczkę za bardzo komfortowa. Już się zrobiła troszeczkę za bardzo taka Gran Turismo, ale model T wrócił do, do korzeni, do podstaw. W tym samochodzie nie czuję się jak w Gran Turismo, czuję się jak w dziewięćset jedenaście i co jest dla mnie zabawne, w tym samochodzie mam wrażenie, że, że ona jest mniejsza niż jest, a wielkość obecnego modelu, obecnej generacji dziewięćset jedenaście to już jest duży samochód, to już nie jest małe sportowe auto i jak jeździsz pozostałymi zna-, odmianami, to jakby tak czujesz, że to rzeczywiście już jest dość duże sportowe auto, ale w modelu T mam wrażenie, że to jest wszystko mniejsze, że takie bardziej jak dawniej. No mi to, słuchajcie, leży i z tego, co miałem okazję porozmawiać z innymi właścicielami modelu T, e, czy też z osobami, które miały okazję przejechać się modelem T, no to wszyscy mamy bardzo podobne wrażenia, czyli właśnie coś takiego, że nikt się nie spodziewał, że ten zestaw prosty będzie tak fajnie działał. Ja za dzisiejsze spotkanie Wam bardzo dziękuję, e, bardzo dziękuję i pozdrawiam serdecznie Grzegorza, który po raz kolejny dał mi pojeździć swoją żabcią. Dzięki, Grzegorz, sprawiłeś, że mam fantastyczny dzień. A zatem jeszcze raz dzięki bardzo i do zobaczenia.